Takiego pięknego obiektu Osada Młyńska w Gnaszynie dawno nie widziała. Kolorowy, przestronny budynek niedługo przejmą żabki, motylki, pszczółki czy biedronki. W sumie na dzieci czeka 125 miejsc. Dyrektor placówki Ewa Grygiel codziennie dogląda prac i jest zachwycona.
Budowla nam już pięknie wyrosła zewnętrznie, widać już piękne elewacje kolorowe, wnętrza też rosną w siłę, też nabierają rozmachu, kolorytu. Dużo prac zostało wykonane.
Nad pracami czuwa przede wszystkim kierownik budowy Tadeusz Walasek.
Został wykonany zakres ogólnobudowlany, to znaczy wyciągnięte zostały wszystkie mury ponad teren. Na tą chwilę robimy już praktycznie, że wykończeniówkę.
Ekipy budowlane i współorganizujący również i współpracujący z ekipą budowlaną pracownicy pracują bardzo intensywnie, co widać po postępach prac. Ja bardzo często bywam tutaj na budowie. W każdym tygodniu są również realizowane narady budowlane z inspektorami nadzoru budowlanego. No i widać ogromny postęp prac.
Najtrudniejsze zadania były te na początku budowy.
Najtrudniejsze właśnie były te początki, kiedy trzeba było zagospodarować ten teren, powycinać co niektóre drzewa, które tutaj nam przeszkadzały, wykopy, a okres był to właściwie już jesienno-zimowy, gdzie aura nam też nie sprzyjała.
Dyrektor przedszkola z dumą prezentowała nam poszczególne sale dla dzieci, salę gimnastyczną, kuchnię, a na zakończenie?
Znajdujemy się teraz w sekretariacie. Aneks kuchenny po lewej, archiwum, pokój pani referent, no i mój skromny gabinet. Zanim obejrzałam swój gabinet, to oczywiście najważniejszym było dla mnie, jak wyglądają sale dla dzieciątek naszych, które będą tutaj przebywać, które będą z nami się bawić, uczyć.
Po zakończeniu budowy nowego obiektu stare przedszkole z 1977 roku zostanie rozebrane. Koszt całej inwestycji to 9 800 000 złotych. Kiedy przecięcie wstęgi?
Wszystko robimy, żeby na tego 15 października zostało budynek oddany do użytku.
No, zgodnie z umowami będzie to październik. Natomiast który, no to jeszcze niestety nie wiemy.